Jak osiągnąć rynizm? Krok pierwszy. Stwórz kanał o citiskach. Krok drugi. Przestań nagrywać Cities Skylines na rzecz gier strategicznych. Krok trzeci. Zrób kanał na Twitchu i zacznij nagrywać na im twierdzę, po czym go porzuć. Krok czwarty. Wyjeb gry strategiczne z kanału, aby potem nagrywać kolorowane mapy liczbami. Krok piąty. Stwórz armię dzieci, które nie rozumieją żartów i naślij na nich wszystkie osoby proponujące zmiany na twoim kanale i dzięki temu osiągnij monarchię absolutną. Krok szósty. Stwórz własny hashtag do propozycji. Krok siódmy. Olewaj propozycje widzów. Krok ósmy. Wróć do kanału Twitch i zacznij na nim napierdalać w Wiedźminka. Krok dziewiąty. Wkurwiaj widzów. Krok dziesiąty. Pozwól do utworzenia pierwszego niezależnego kanału szoterskiego. Krok jedenasty. Stwórz kanał do zapisów, po czym usuń z niego wszystkie filmy na rzecz shortsów. Krok dwunasty. Zatrudnij jednego ze swoich moderatorów, aby montował ci shortsy za niewolnicze dziesięć złotych miesięcznie. Krok trzynasty. Przyznaj się do swojego analfabetyzmu oraz doznania się na geografii jak typowy Amerykanin. Krok czternasty. Okaż swoje rosyjskie pochodzenia. Krok piętnasty. Zaprzeć o swoim rosyjskim pochodzeniu. Krok szesnasty. Wyjeb z moderacji Twitch jednego ze swoich oficerów, bo potwierdził twoją rosyjskość. Krok siedemnasty. Pozwól do utworzenia szoterskiej prawdy. Rezultat. Stworzyłeś najbardziej pojebaną społeczność, która wrzuci się za tobą w ogień, robiąc przy tym czterdzieści rewolucji po drodze. Pozdrawia Szoter Ariati.